No dzień dobry, Ania Pacholak, dietetyk inaczej. drugiego października, środa. Znów będzie dzisiaj dużo świąt nietypowych, ale lecimy w zdrowiu do setki. Będzie o stresie. No i mamy to. Święta nietypowe. Dzień Efektywności Energetycznej. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy. Właśnie, słowo też potrafi być przemocowe. Pamiętaj o tym, przemoc jest, bywa nie tylko fizyczna, ale również psychiczna. Światowy Dzień Zwierząt Hodowlanych. Świnki, kurki. A czy moje kotki są... Moje kotki mają dzisiaj święto. Europejski Dzień Ptaków. Znów o ptakach. Musimy latać. Dzień Anioła Stróża. No, Dzień Ptaków i Dzień Anioła Stróża jest pięknie połączony. Masz swojego anioła stróża? Myślisz czasem o nim? Ja cały czas. Nie cały czas. Czasem. Dzień Pamięci o Cywilnej Ludności Powstańczej Warszawy. Trudny temat. Nie chcę o tym mówić. Rodzaje stresu. O tym dzisiaj będzie. Pomijam stres oksydacyjny, który jest rodzajem stresu biologicznego, nie psychologicznego. To jest rodzaj stresu, który, o który, który też ma swoje podgrupy i z pewnością wymaga omówienia szerszego w zupełnie innej części filmu, innego dnia, bo jest zbyt dużo do mówienia. Natomiast stresy, stresy psychologiczne, no to są, jest ich kilka rodzajów, bardzo króciutko o nich opowiem. Pomyśl, czy przypadkiem któryś z nich Ciebie nie dotyczy. Mnie z pewnością jeden rodzaj bardzo dotyczy, ale bardzo go lubię. Stres krótkotrwały. Mówi się, że należy unikać stresu, ale tego krótkotrwałego nie zachęcam unikać. On jest nam potrzebny. Atawistycznie też jesteśmy uwarunkowani, żeby ten rodzaj stresu mieć. On służył nam do uciekania przed zwierzem. To jest stres, który często towarzyszy nam przed wystąpieniem publicznym, przed egzaminem, przed jakimś rozmową z szefem. Charakteryzuje się poceniem się, przyspieszonym tętnem i takie lekkie uczucie niepokoju. Mamy również stres przewlekły i ten jest bardzo niewskazany, on jest bardzo negatywnie działa również na naszą wątrobę. Mówi się, powiedz mi, co ci leży na wątrobie. No to jest właśnie to. Bardzo często związany z pracą.
Hejt w pracy, mobbing w pracy. Wstajesz rano i już się zastanawiasz, co mnie tam czeka. To jest stres przewlekły. To jest bardzo deprymujący, nie chce się pracować. On w dłuższej perspektywie, niezdiagnozowany, może prowadzić do depresji lub cięższych chorób, a każdy rodzaj negatywnego stresu będzie prowadził, takim jest właśnie stres przewlekły, będzie prowadził do niesamowitych niedoborów elektrolitów, a potem czujemy się jeszcze bardziej. Kolejny, jeszcze gorzej. Kolejny rodzaj stresu to jest stres pozytywny. I ten bardzo lubię. To jest stres motywacyjny, motywujący, chyba tak to się mówi, który motywuje do działania. Stresuje się, ale no właśnie taki rodzaj stresu akurat ja mam przed wystąpieniem publicznym. Motywuję się, jest taki pewien rodzaj ekscytacji, nie mogę się tego doczekać. On bardzo często jest związany z bezsennością dzień przed. Kojarzysz? Dzień przed, jak masz lecieć gdzieś na wakacje i się zastanawiasz, czy wszystko spakowałeś i to jest taka właśnie ekscytacja. To jest bardzo pozytywny, bardzo potrzebny rodzaj stresu. Jest stres negatywny. To jest też stres, który objawia się lękiem, frustracją, problemami zdrowotnymi wręcz. On ma skutki też, on jest bardzo mocno związany ze stresem przewlekłym. I można sobie z tym poradzić, są specjalne metody radzenia sobie z tym. Mówiłam o metodach relaksu. To jest też rodzaj sposobu na stres negatywny. I stres traumatyczny. Zdarza się, że jakieś zdarzenie traumatyczne z przeszłości ma wpływ na to, co się dzieje dzisiaj. Wspominasz, rozpamiętujesz, a gdyby było, co by było, gdyby było. On wpływa też niestety na późniejsze życie nasze. To są też nawracające wspomnienia, nawracające bardzo złe, niedobre sny. To są też problemy ze snem w dalszym etapie. On też jest bardzo ściśle połączony ze stresem przewlekłym. Stres traumatyczny powoduje w dalszym etapie nie zawsze. Czasem wydaje nam się, że ja czegoś się boję po prostu, a, a tam jest gdzieś trauma w tle. I, i nie zdajemy sobie sprawy, że mamy stres przewlekły. Nie ma nic gorszego niż nieświadomy stres przewlekły. I jesteśmy na tyle, jesteśmy czasami jak ta żaba, która się podgrzewa w garnku z wodą. Stres przewlekły narasta, narasta i czasem zostaje bardzo, bardzo długo z nami i nawet nie wiemy, że on nam towarzyszy. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do tego rodzaju stresu, że nawet go nie diagnozujemy i myślimy, że przecież wszyscy tak mają, a okazuje się, że potem są nerwice lękowe, niedobory witamin, bo objawy psychosomatyczne to potem no ewidentnie otyłość, jem bardzo dobrze, jestem na keto, a waga nie spada. No to jest właśnie ten stres albo traumatyczny, albo przewlekły, którego w ogóle nie potrafimy zdiagnozować, bo towarzyszy nam od piętnastu lat na przykład. Ale jakikolwiek rodzaj stresu by Cię nie dopadł, pamiętaj jedną podstawową rzecz. Dobrze, że jesteś. Pa! No i powoli, powoli, drobnymi kroczkami przygotowuję się już do resetu siedem dwa, czyli biorę ze sobą dwanaście osób, jedziemy do lasu, siedemdziesiąt dwie godziny, nie pod chmurkę, nie, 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 mam takie miejsce, piękny domek. Nie jemy siedemdziesiąt dwie godziny, mamy reset od social mediów, jest przeuroczo. Śledź moje social media, będzie wkrótce informacja.